Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Wszyscy znamy zależność, jak to wydarzenia, które obserwujemy, wywołują w nas różne myśli i emocje i działania i tak dalej. Wszyscy to wiemy, że tak jest. Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać o odwrotnej zależności. Jak to nasze myśli i to, czego chcemy, wpływa na to, co obserwujemy na zewnątrz. I chciałam się z Tobą podzielić dobrą wiadomością, że wszystko, co widzimy na zewnątrz, co nam się nie podoba, nawet w wydarzeniach, które, na które wydaje się, że nie mamy wpływu, albo na przykład działania drugiego człowieka, na które nie mamy wpływu, sytuacja polityczna, ekonomiczna, społeczna, na którą nie mamy wpływu. Wszystko, co obserwujemy, jest efektem, jest manifestacją jakiejś naszej decyzji. <clears throat> Kiedyś coś negatywnego się w naszym życiu działo i podjęliśmy jakąś decyzję, żeby na przykład w coś uwierzyć. I do tej pory to, co się dzieje, <clears throat> obrazuje tą naszą decyzję. Więc sytua- sytuacje, które są na zewnątrz i nam się nie podobają, czasem przez to, że nam się nie podobają, całą swoją siłę skupiamy na tym, żeby je zmienić. A nie zapomnieliśmy już, że pierwotna decyzja była w nas. Na przykład jak byłam mała, uwierzyłam, że <clears throat> się do niczego nie nadaje. I w związku z tym, że się do niczego nie nadaje, muszę coś tam robić. Albo muszę coś tam obserwować, albo normalne jest, że ktoś na zewnątrz coś mi pokaże w związku z jakimś moim działaniem. I całe życie to żyję. W podtekście, że się do niczego nie nadaje na przykład. I przyciągam do siebie przez to ludzi, którzy chcą komuś pokazać, że się do niczego nie nadają. <clears throat> I widzę coś, co mi się nie podoba. A że zapomniałam, że decyzja była moja, intencja była moja, to narzekam, wiję się w reakcji na to, co obserwuję. Jak oni mogą tak mówić, jak oni mogą tak myśleć, jak oni mogą to robić, przecież to jest nieprawda. <coughs> Przepraszam. <coughs> A chciałam się, chciałam ci powiedzieć, że możemy to zmienić. I dlatego na tym kanale mówię tyle o intencji i prawdzie, ponieważ prawda kieruje nas do tego, jak jest naprawdę, jak to się zaczęło. Bo to jesteśmy my, to nikt za nas nie robił, nikt za nas nie szedł tą drogą, więc mamy do niej dostęp. A po drugie intencja, czego ja chcę. Bo jeżeli chcę inaczej niż chciałam kiedyś, kiedy się działa, zaczynała moja krzywda, jeśli chcę inaczej, to mogę to zmienić. To mogę przez to, że chcę inaczej, nie dziać już tego, co działam do tej pory. Przez chcenie inaczej tak naprawdę wracam energetycznie do pierwotnej decyzji, kiedy na przykład zdecydowałam, że się do niczego nie nadaję, że to jest prawda, że w to wierzę. Mogę do tego wrócić i powiedzieć sobie, a tu się zaczęło. Tu jest przyczyna tych moich negatywnych rzeczy, na które ja teraz tak reaguję i przeciwko którym się buntuję i, przeciwko, i które sprawiają w mojej opinii, że jestem ofiarą. Tu się zaczęło. Nawet jeśli nie pamiętam, kiedy wystąpiła pierwotna decyzja, to mogę teraz świadomie chcieć inaczej. Ale to jest istotne, czy chcę szczerze. Bo jeśli tylko tak mówię, jeśli tylko tak część mnie tak myśli, część mnie chce chcieć, ale chyba jeszcze nie jestem gotowa, chcę chcieć inaczej, to będzie we mnie walka.
Czy chcę widzieć dalej to, co widziałam do tej pory na zewnątrz? Czy chcę zaufać i jestem otwarta na coś nowego i chcę inaczej, nawet jeśli jeszcze nie wiem, jak to inaczej będzie wyglądało. Dlatego mówię, że jest istotne, czego chcemy i jest istotna prawda, bo trzeba sobie pokazać i siebie samego upewnić, że ja naprawdę chcę inaczej. Naprawdę jestem otwarta na inaczej. Nie, że tylko tak mówię, a z jakiejś przyczyny jest mi w tej sytuacji wygodnie. Nie chcę się rozstać jeszcze z jakimś objawem sytuacji, którą obserwuję, albo z jakąś czynnością, którą w związku z tym wykonuję. Jeśli jeszcze nie chcę się z tym rozstać, to jest okej. To też mogę być ze sobą w tym szczera. Ale cały czas pamiętam, że pierwotna decyzja była moja. I teraz, tak nawiązując do międzywymiarowej polityki, chciałam Cię upewnić, że teraz możesz coś zmienić, ponieważ po pierwsze jesteś bezpieczny, jest taka jakby bańka wokół Ciebie, która sprawi, że jesteś w stanie odróżnić, które na przykład myśli są Twoje, a które nie są Twoje, które należą do jakiejś struktury, która Cię szkodzi, z którą się być może utożsamiłaś, ale nie są Twoje. Więc teraz możesz odróżnić, teraz możesz wiedzieć. Teraz nie jest takie proste oszukanie siebie, że coś, co nie jest mną, że tak naprawdę to ja. Po pierwsze, a po drugie mamy dostęp do tej decyzji. Jaka była pierwotna decyzja, która spowodowała negatywną manifestację, którą obserwujemy, ponieważ mamy większy dostęp do siebie. I teraz możesz, nie mówię, rób wielką rewolucję w swoim życiu, tylko sama wiesz, czego chcesz. Sama wiesz, czego potrzebujesz. Czy jesteś otwarta na twoje inaczej? Ponieważ wszystko, co negatywnego obserwujesz w swoim życiu, jest spowodowane jakąś twoją decyzją. I to jest nasza siła, bo możemy wszystko zmienić.
Możesz wszystko zrobić inaczej. Możesz przez to, że chcesz inaczej, zostaniesz poprowadzona do swoich jak. Nie mówię, że musisz wszystko, wszystko wiedzieć, nie musisz wszystkiego rozumieć, ale zostaniesz poprowadzona przez to, że jesteś szczera ze sobą. W momentach, kiedy nie jesteś, spowodujesz tylko walkę, która tak naprawdę utwierdza cię w intencji, że może jednak chcę, może jednak nie chcę tego bałaganu, który jest, który ja powoduję przez to, że nie mogę się zdecydować. Okej, kochani. Wiem, że cały czas mówię o tym samym, po prostu używam innych słów. Ale chciałam, żebyś znalazł w moich słowach pocieszenie, że możesz, że to od ciebie zależy, że to ty wybierasz. Kocham cię.